No witam serdecznie wszystkich w niedzielny poranek. Jest godzina przed 8 rano, a ja kieruję swoje kroki ku Flohmarktowi. Obudziłem się do toalety o 7 rano i stwierdziłem, że jadę na Flohmarkt. Może uda się jakieś fajne płyty kupić. Niestety parking, który zawsze jechałem busem, inaczej, jechałem busem swoim do pracy, a parking znajduje się Tiefgarage, czyli w parkingu podziemnym. Bus jest za wysoki, żeby tam wjechać, musiałem poszukać miejsca. <clears throat> Trochę było to kłopotliwe, bo tutaj nie ma za bardzo miejsc do parkowania. Jak widać, aut jest dosyć dużo. Tam w końcu z tej ulicy zaczyna się rynek, także tam się kieruję. Postaram się coś też nagrać, bo kilka osób prosiło, żeby może coś tam nagrać. Fajna okolica.
Ich dachte, du gehst hoch.
Aber ob sie da drin? Nee, es tut mir leid. Wie gesagt, Prinzessin kann ich noch anbieten.
So kleine Tüten.
Also ich habe
Jetzt könnte sogar
Що? Ну і що, що ти важка? Ти моя. Давай, запригнуй. Давай.
Super sage ich.
Witam serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku Vinyl Stories. Jak widzieliście w zajawce, dzisiaj zajmiemy się płytami z Flohmarktu. Muszę się przyznać, że nie miałem czasu na składanie filmików aktualnie i po prostu zaprezentowałem płyty z dwóch Flohmarktów, które odwiedziłem w dwóch kolejnych tygodniach. Myślę, że naprawdę jest tam sporo fajnego staffu. Troszeczkę tutaj też dokonałem przemeblowania, także widzicie, na razie to wszystko się tu powoli bardzo buduje. Pojawiła się lodówka z napojami Red Bulla. No to co, zaczynamy. Yo! No dobra, kochani, czyli zaczniemy od razu z grubej rury. Powiem wam szczerze, że na tym pierwszym Flohmarkcie, z którego nagrałem przebitki, trafiłem gościa, który miał dużo wydań japońskich i tam kupiłem sobie trzy albumy japońskie, jednego singla. To są moje pierwsze w ogóle japońskie wydania. Jestem bardzo, bardzo pozytywnie, mega pozytywnie to odczytuję, ponieważ te albumy są świetnie wydane, według mnie lepiej. Nie słuchałem ich jeszcze, ponieważ nie miałem czasu. W ogóle zaprezentuję dzisiaj aż 35 płyt, także uwaga. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, żeby nie przedłużać. Pierwszy jest to soundtrack Woman in Red, wyprodukowany przez Stevie'ego Wondera. Możecie zobaczyć, słuchajcie, jak to fajnie wygląda wszystko. Bardzo ładne wydanie. Wyciągnę ten album, bo to jest Gatefold. Nie będę tego robił z innymi. Zobaczcie. Wkładka z japońskimi tekstami. Tutaj druga wkładka. Z tracklistą, z tekstami. Warto zwrócić uwagę na stan tej płyty. Kochani, zobaczcie. To jest po prostu nowa płyta. Podobają mi się tutaj te wkładki. Myślałem zawsze, że to jest nadruk, a to jest po prostu taka dokładka papierowa. Bardzo delikatna. Trzeba uważać na to. Oj. No i pokażę Wam jeszcze płytę, jak wygląda. Płyta wygląda Motown. Nie wiem, czy się czymś różni od wydań ze Stanów i z Europy. W każdym razie, tak jak widać, naprawdę kawał solidnie wydanego materiału. Dobra, druga pozycja japońska to jest The Best of the Fifth Dimension. Jest to płyta z disco, z funkiem. Dobra, pokażę tak na szybko. Tutaj już jest troszeczkę przybrudzona, lecz także piękne wydanie. Fajny ten bajerancki dodatek japoński, bardzo mi się to podoba. To jest takie gadżeciarskie. Tutaj proszę bardzo, góry cena 2200 jenów z japońskimi tytułami.
Świetnie wydany album. Proszę bardzo, wkładka ma kilka stron. Takie coś. Kolejny japoński album to jest The Commodores. Tu już nie ma gatefolda, więc nie będę tego wyciągał. Też możecie sobie zobaczyć, bardzo fajnie wydane to. Wkładeczka tutaj poleciała osobno. O, tutaj takie coś. Teksty po japońsku. Bardzo fajna sprawa, słuchajcie. Zakochałem się w tych japońskich wydaniach. Wiem, że to może być tragiczne dla mojego portfela, ale dobra jest, ok. No i tutaj mamy singiel We Are The World. Szlagier z lat 80. Nie będę wymieniał wszystkich artystów, bo chyba wszyscy wiedzą, kto tu brał udział w tym projekcie. Michael Jackson i tak dalej, i tak dalej. Też pięknie wydane to jest, bardzo mi się to podoba. Mamy regularne wydanie jakieś tam niemieckie tego, bardzo podobne, ale już, no nie wiem, jakoś te japońskie wydania wydają mi się tak lepiej zrobione. Piszcie komentarze, co o tym sądzicie. No dobra, to były japońskie płyty, to były takie białe kruki w mojej kolekcji, ponieważ to są cztery pierwsze płyty wydane w Japonii. Rozumiem chyba, dlaczego kolekcjonerzy tak bardzo cenią sobie te japońskie wydania. Jeszcze muszę tego posłuchać, podobno tam też jest lepszy mastering, lepszy mix, nie wiem. Generalnie jestem podjarany. Przechodzimy teraz do regularnych wydań i zaczynamy już od razu od amigowego, czyli niemieckiego, niemiecko-wschodniego wydania Jürgen Ecke, Sound Synthese Electronics. Jest to album elektroniczny z pogranicza elektroniki, ambientu, także też bardzo fajna rzecz. Polecam sobie sprawdzić na YouTubie. Andreas Vollenweider to samo. Także jest to elektronika wydana na Amidze. Zbieram takie wschodnie płyty elektroniczne, także się cieszę. Kolejna sprawa jest to The Mahavishnu Orchestra i John McLaughlin. Nic mi to nie mówi, jest to też Amiga Jazz, na Amidze, z serii Amiga Jazz tym razem. Zbieram Amiga Jazz. Cieszę się, że to znalazłem, nie miałem tego. Na razie jeszcze też tego nie słuchałem. W ogóle żadnych z tych płyt prawie nie słuchałem, bo no, mam w pracy teraz bardzo ostry zapierdziel i tego, no nie mam czasu. Tutaj mamy fuzję jazzu z sambą. Wydanie amerykańskie, label Verve. I jest to Stan Getz i Charlie Byrd.
Kolejny album to jest Lincoln Mayorga and This Guns. <laughs> Nieważne. Jest to trzecia część. Fajne wydanie na gatefoldzie. Zobaczymy sobie. A to jeszcze nie jest moja nawet folika, tylko handlarza. Taka brudna, dlatego się dziwiłem. Takie coś, fajne zdjęcia ze studia. Lubię takie stare zdjęcia ze studiów nagraniowych. Fajny klimat to nadaje wydaniu. Jest to też pozycja z tego, co się orientuję, jazz rockowa. Także uświetni moją kolekcję, dosyć już sporą. Mahalia Jackson. Tutaj mamy składankę 24 najlepszych piosenek. Nie jestem fanem składanek, podobnie jak inni te youtuberzy polscy. Ale ten głos jest bardzo dobry i postanowiłem to kupić. Także spoczko. Cieszę się. Tutaj mamy album swingowy. Też jest to składanka. Swing with the Big Boys. Wydanie niemieckie na starym labelu Horcu. Tutaj mamy Horyzonty Jazzu. Jazz Party, część 17. Louis Armstrong, Duke Ellington, Miles Davis i Dave Brubeck. Takie coś, słuchajcie, wydanie francuskie. Bardzo ciekawa pozycja. Ze starszymi już numerami. No dobra, <clears throat> następny album to jest Higher Than the God. Delirio Cardo. To jest elektroniczna sprawa. I tutaj się na chwileczkę zatrzymamy, bo to jest bardzo pięknie wydane. Pozwólcie, że wyciągnę to z tej brudnej foliki od handlarza. Jeszcze nie przekładałem tego w moje foliki nowe. Częściowo jest przełożone, częściowo nie, bo mi się skończyły. Deutsche Pressings. Jest to Thank God It's Friday, soundtrack do filmu. Bardzo fajnie wydane to jest, dlatego chciałem Wam pokazać. Każda płyta jest w takiej kolorowej okładce z kadrami. Świetna sprawa, widać tutaj jakieś tematy dyskotekowe. No i plejada gwiazd, jeżeli chodzi o producentów muzycznych, Donna Summer między innymi. Bardzo fajna sprawa. Proszę bardzo. Troszeczkę miałem problem ze spakowaniem tego, ale jestem z powrotem. Słuchajcie, kolejna rzecz. Jest to podwójna składanka z hitami, no typowa dla lat 80. Jak ktoś lubi lata 80., Depeche Mode, David Knopfler, James Brown, to powinien być zadowolony z tego. Erasure. Pokażę Wam też tutaj, bo to jest też fajnie wydane. To jest w ogóle pięknie wydane, słuchajcie, zobaczcie to.
Widzieliście kiedyś coś takiego? Czy widzieliście kiedyś coś takiego? Ja się aż boję tego, żeby mi się nie podarł ten, nie wiem, jak to nazwać, ta okładka, ten plakat. Bo to jest coś niebywałego. Czegoś takiego ja nie widziałem. Tutaj są dwie płyty. I są one zawinięte w taki plakat duży. Oj. Oczywiście stan, jak widać, bardzo piękny stan. Żeby było śmieszniej, płyty niebieskie. Także w ogóle jest sztos. Spróbuję ten plakat rozwinąć, uwaga. Odłożę na chwileczkę płyty. No takie coś, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa inicjatywa. Nigdy się z tym jeszcze nie spotykałem. Jestem mega zadowolony, że na to trafiłem. Dałem za to chyba 5 euro. Bardzo tanio. Jakbym wiedział, że... Znaczy w ogóle nie wiedziałem, że to jest takie cudo. Po prostu zobaczyłem z tyłu spis wykonawców. Mówię, o, Depeche Mode, Erasure i jeszcze kilku mniej znanych wykonawców. To sobie wezmę do kolekcji. Poznam nową muzykę przynajmniej. I czegoś się nauczę fajnego i będę miał fajnego gatefolda. Po przyjściu do domu mówię, o shit, shit. <laughs> Scheiße. Bardzo się zdziwiłem i mega pozytywnie do tego. Także warto szukać i czasami próbować, bo widzicie, że fajne są znaleziska, nie? No, tak to wygląda. Kolejna rzecz i kolejna składanka. Też podwójna, City Beats. Hity z przełomu dekad 80., 90. Wydanie bodajże, a niemieckie wydanie, nie będę już tego rozpakowywał, bo to nie jest gatefold, fajna sprawa. Ten album kupiłem tylko i wyłącznie z uwagi na okładkę. Urzekła mnie ta okładka, urzekło mnie tych dwóch gości w ogóle, widzicie, no to jest typowe 80s. Jak się okazało, jest to fajny album, słuchałem tego. Jest to fajny album 80sowy z hip-hopem i soulem, także bardzo, bardzo ciekawa pozycja, polecam. Teraz mamy troszkę klasyki, Santana i album Freedom na niemieckiej Amidze. Nie miałem tego wcześniej. Cieszę się, ładny stan. Zasili mam kolekcję. Kolejna sprawa, Icehouse. Synth-popowy album, też lata 80. Icehouse to jest projekt znany głównie z numeru Hey Little Girl. I proszę bardzo, trafił mi się Paul McCartney. Ten sam Paul McCartney, którego ostatnio upolował Vinyl Shark, którego pozdrawiam serdecznie. Tug of War. Nie będę tu wyciągać, widać, że stan jest bardzo ładny.
Cieszę się, że zasiliłem kolekcję. Yeah. Kolejna pozycja. Ashford and Simpson. To jest, słuchajcie, takie popowe, lekko zabawione na czarno. Nie wiem, czy mogę mówić na czarno, czy to nie obraża, czy to nie jest rasistowskie. W każdym razie pop z domieszką czarnej nuty. To bardzo fajna sprawa. 80sowe brzmienia. Ciekawe, tutaj planuję z tego coś, jakieś sample powycinać, a zresztą później, nie? Alexander O'Neal. To jest także czarnoskóry piosenkarz. Album wydany w 1987 roku na CBS. Jest to wydanie angielskie. No i mamy, proszę Państwa, Stevie Wonder, Greatest Hits. Ja już to mam to na jakimś takim bardziej regularnym wydaniu. Tutaj mamy Bałkatron. Bałkatron jest bułgarski. Proszę bardzo, tak to wygląda. Made in Bułgaria. Płyta jest w bardzo ładnym stanie, w ogóle jak nowa. Charakterystyczne dla Bajkotronu i tych wydań takich komunistycznych z bloku wschodniego, bardzo kiepskiej jakości okładka, ale ma to też swój urok. Dorzucę to, bo mam już to, jak już powiedziałem, nie wiem, czy mówiłem wcześniej przy okazji tego Stevie'ego Wondera japońskiego, też mam oczywiście wydanie tamtego albumu bardziej regularne, takie nasze europejskie, tak? Kolejna sprawa, słuchajcie, Skaldowie, polska grupa. Andrzej Zieliński odpowiedzialny za aranże, wydana na Amidze. Rzadko się widzi polskie zespoły wydane na niemieckich wytwórniach, także sobie to wziąłem. Album się nazywa Kraków i na takim fajnym labelku jest. Koperta oczywiście jest to już wiekowe wydanie, będzie miało około 50 lat, więc koperta jest już dosyć sfatygowana, no to środkowa, natomiast samo, tak, 71 rok, natomiast samo opakowanie jak najbardziej ok. Jestem zadowolony, że to znalazłem. Kolejna sprawa, słuchajcie, kolejny Bałkatron i Elvis. Zainteresowałem się Elvisem, ponieważ ten film teraz wyszedł, wszedł do kin. Bardzo podobny label jak w przypadku Stevie'ego Wondera. Też Bałkatron, też kiepska jakość, widzicie, bez taka, dzisiaj, by dzisiaj powiedzieli ekologiczna jakość, tak? Zwał jak zwał, no kiepsko to w ręce leży. Takie jest szorstkie trochę. Ale ma to, tak jak mówiłem, swój urok. Folia nie jest w ogóle zajechana, płyta tak samo, zero rys, jakby w ogóle było to niesłuchane. Oprócz jakościowo, to poligrafia bardzo spoko. Eddie Grant. Eddie Grant to jest taki popowy, troszeczkę reggae, troszeczkę soulu, troszeczkę popu, troszeczkę wszystkiego zmiksowane i na nutę lat 80., zresztą nie będę wam mówił. Kolejny Eddie Grant w mojej kolekcji. No i teraz mamy, słuchajcie, Billy Ocean.
numer 1 i Billy Ocean numer 2. Dwa albumy tego piosenkarza. Jednego z tych albumów słuchałem, dupy mi nie urwał. Spodziewałem się czegoś lepszego po jego największym hicie Caribbean Dream. <laughs> Sorry za mój angielski, ale porażka trochę. Generalnie spodziewałem się czegoś lepszego, jeszcze, bodajże tego wczoraj słuchałem, tego muszę jeszcze przesłuchać. Ale generalnie proszę bardzo. Mamy go jeszcze inne wydania, także na pewno trafi na półkę tam, gdzie jest Billy Ocean. Tak. Kolejna płyta, którą kupiłem, jak byłem z moim kolegą Marcinem na Flohmarcie, bo tam już były te płyty wymieszane i tak starałem się jakoś z sensem, żeby to nie było tak rozbite, chociaż tu widzę znowu jazz leży, także nie udało mi się. Słuchajcie, zobaczcie tą okładkę. No przecież to jest sztos. To jest sztos okładka, jest to blind buy oczywiście. Nie słuchałem tego jeszcze. Widzę, że to jest jakaś tutaj gruba rzeźnia 80sowa, hip-hopowo-rapowa. Wydanie, słuchajcie, Londyn, czyli UK, CBS, Full Force. Tak to wygląda. Płyta w stanie praktycznie nowym. Kupiłem to tylko i wyłącznie z okazji tej okładki. Kolejna rzecz, oczywiście Benny Goodman, jeden z moich ulubionych jazzmenów. Kolejny album, a takie biedne wydanie, nic tutaj się nie wyróżnia zbytnio. Zielony label, takie coś. Legendy bluesa, czarnoskórzy muzycy, dużo trąbek, saksofonów. Wydanie na Joker. Jeżeli ktoś się interesuje jazzem, bluesem, to zna ten label. Całkiem przyjemna rzecz. Sobie możecie zobaczyć artystów. Kolejna sprawa. The Hissing of Summer Lawns. Joni Mitchell. Nie wiem, czy słychać tą lodówkę, która pracuje teraz. Mam nadzieję, że nie za bardzo. A jak coś, to będę ją wyłączał na kolejne Vinyl Stories. Generalnie ona jest fajna, bo jest podświetlaną tutaj. Ja włączyłem to podświetlenie. Kolejna płyta to jest składanka. A na niej między innymi Bruce Springsteen, Bob Dylan, U2 i tak dalej, i tak dalej. Kolejny Bruce Springsteen, także obsada jest dosyć gruba. Ładnie wydane. To jest też Blind Buy z 85 roku. Z tego co pamiętam, jest jakaś elektronika. Też tego nie słuchałem. Exit, Flight of the Red Man.
Ktoś się kiedyś pytał, co ja robię z tymi płytami, które mi się nie podobają. Mam taką półkę i tam je odkładam. Być może kiedyś sprzedam. Na razie nie sprzedaję płyt, bo mieszkam za granicą, jest to bardzo utrudnione w moim wypadku. Po prostu przesyłka stąd jest droga. Nikt i tak by tego nie kupił. W Niemczech nie chce mi się tego wystawiać, po prostu gdzieś na eBayach, Strayach i użerać z Niemcami, bo są bardzo problematycznymi klientami. Kiedyś to sprzedawałem kilka rzeczy, to dramat. Na razie to mam, może kiedyś zrobię jakiś pakiet, może to wydam, może to, nie wiem, jakiś konkurs zrobię. Na razie to wszystko się zbiera. Oczywiście jak takie blind buy czasami dostaję, przeważnie rzeczy mi się podobają, bo no mam otwartą głowę na muzykę, natomiast no czasami jest tak, że po prostu czegoś nie da się słuchać, no to wtedy leci właśnie tą półkę. Nie wyrzucam płyt, to jest zasada numer 1. Ostatnio też dostałem taką kolekcję od znajomego, który znalazł ją na wystawce i tam było trochę no takich śmieci, które i tak tego nie wyrzuciłem, mam to w domu zmagazynowane, zobaczymy. Dobra, i jeszcze ostatnie dwie pozycje, słuchajcie. Pierwsza pozycja to jest taki Jack Mix, czyli to jest taki mega mix house'owy z lat 80. Fajna sprawa. Zbieram stary house, także jestem podjarany tym. No i też staram się grać stary house. No i tutaj definitywnie płyta, która nadaje się cały czas do grania i mam ją zamiar grać na Strictly Rhythm. Sneak Essentials, część pierwsza, In the Clouds. I tutaj mamy numery DJ-a Sneaka, to jest taki składak z jego numerami. I to jest oryginalny mix i oczywiście dwa remiksy, ale wszystkie autorstwa Sneaka. Słuchałem tego oczywiście, to jest naprawdę wysokiej, wysokiej próby house'ik. Jak ktoś lubi DJ-a Sneaka, taki gangsterski house, to na pewno nie będzie zawiedziony. Takie coś. No dobra, kochani, słuchajcie, to było na tyle. Pokazałem wam 35 płyt. Dosyć szybko zeszło nam. Już rzucałem na grupy różne i na swój profil, że dostałem kolekcję. Tam jest bodajże ze 180 płyt. O tym już niedługo w Vinyl Stories. Także trzymajcie się ciepło, miłych wakacji i do zobaczenia. Yo! Oj, jakiś kłach tu obrzydliwy jest. Fuj, ohydny. Dobrze, nie łonowy. <laughs> Może Stevie'ego Wondera.